Witam Was wszystkich w przepięknej i słonecznej Portugalii. Aktualnie znajdujemy się w Praia de Pedrogão, czyli miejscowości, która jest między Lizboną a Porto, mniej więcej 159 km od Lizbony. Jest to małe miasteczko nad samą linią oceanu. Nasza podróż po Portugalii będzie wyglądała następująco. Przez kolejne 7 dni będziemy zwiedzali ten kraj. Jednego dnia pojedziemy do Lizbony, kolejnego do Porto, również do Fatimy, jak i do Nazaré, gdzie są największe fale świata, a także poprzechodzimy się lokalnie po tym miasteczku, może pojedziemy do Leirii, która jest 30 km stąd, jest to większe miasto w pobliżu. Poprzechodzimy się również na plażę, która jest 500 metrów stąd, a także odpoczniemy sobie i pozwiedzamy. Będę również Wam chciał pokazać różne rzeczy poza głównym szlakiem turystycznym, a zatem będą i dni intensywnego zwiedzania większych miast, jak i dni relaksu nad plażą. A zatem zapraszam Was do oglądania mojej podróży po tym przepięknym kraju, jakim jest Portugalia. Właśnie mamy okazję zobaczyć tradycyjny sposób łowienia ryb tutaj w Portugalii, który nazywa się Arte Xavega. Polega on na tym, że łódka z przeogromną siecią kilkumetrową wypływa w głąb oceanu, nad wodę. Tam wyrzuca tą sieć z łódki i potem jedną linkę przyciąga do tego traktora i do drugiego traktora, które są w pewnej odległości od siebie. I potem te traktory będą przyciągały tą sieć do plaży i właśnie w trakcie tego przyciągania ryby będą się łowiły w tej sieci. I tak właśnie działa ten tradycyjny sposób łowienia ryb tutaj w Portugalii, który jest rzadko spotykany na świecie, ale można go zobaczyć między innymi w Indiach też. A tutaj panowie przemywają te ryby w wodzie z piasku, a tutaj segregują. Tutaj mamy tradycyjny deser portugalski, który nazywa się Pastel de Nata. Dokładnie pastel de Belém, dlatego, bo jako pierwsi wytworzyli go zakonnicy z klasztorów hieronitów w Lizbonie, przy Torre de Belém. I to są babeczki zrobione z ciasta francuskiego z budyniem w środku. I można je kupić praktycznie wszędzie w Portugalii.
Jesteśmy właśnie w miejscowości Fatimie, czyli tu, gdzie w 1917 roku Matka Boska ukazała się trzem dzieciom, Łucji, Jacyncie i Franciszkowi, i przekazała tajemnice fatimskie. I to wydarzenie miało właśnie miejsce, kiedy Portugalia przechodziła z monarchii na republikę. A tutaj obok świątyni jest to fajne miasteczko, po którym można się przejść, kupić pamiątki, czy coś zjeść. Jesteśmy właśnie w miejscowości Nazaré. Tutaj są największe fale świata, które sięgają aż do 30 metrów wysokości. I dlatego to miasteczko ściąga turystów i surferów z całego świata, żeby nieustraszeni surferzy mogli je ujeżdżać, te ogromne fale. I te fale powstają w taki sposób, że jest tu kanion, który nazywa się Nazaré i on ma 5 km głębokości i rozciąga się na 230 km długości. I dzięki temu, że jest ten kanion, to fale mogą się jeszcze bardziej spiętrzyć, wypiętrzyć, to znaczy. I dlatego powstają tak ogromne fale, które nawet sięgają 30 metrów. Tutaj właśnie obok tego przecudownego widoku jest plac, w którym jest kościół i różne straganiki, na których można kupić pamiątki, czy jakieś orzeszki, czy coś do jedzenia. Witam Was na trzecim dniu naszej wyprawy po Portugalii. Aktualnie znajdujemy się w przepięknej i słonecznej Lizbonie i naszym pierwszym przystankiem w tym mieście będzie Narodowe Muzeum Płytek Ceramicznych, czyli Azulejos, do którego właśnie zmierzamy. Jesteśmy w Narodowym Muzeum Płytek tutaj w Lizbonie, czyli Azulejos, tak się nazywają te płytki po portugalsku, te narodowe, tradycyjne. Muzeum to zostało utworzone w 1965 roku przez grupę Madre Deus. No i możemy tu zobaczyć przeróżne płytki, przeróżną ceramikę, sięgającą od wieku XVI do teraźniejszości.
Jesteśmy w środku kościoła, który powstał w 1682 roku. To jest Panteon tutaj w Portugalii. Dopiero w 1900 którymś został nazwany Panteonem. I jest on inspirowany kościołem Bazyliką St. Peter's w Rzymie. Jest on w stylu baroku. Jesteśmy właśnie w zamku Castelo de San Jorge. Jest to zamek średniowieczny, który prawdziwe fortyfikacje dopiero zostały wybudowane w XI wieku, ale już tutaj była działalność człowieka w epoce brązu i ten zamek został zbudowany przez Maurów. I tutaj on jest bardzo duży i jest panorama na Lizbonę z tego zamku właśnie, proszę bardzo. Między innymi nawet widać Praca de Comércio, czyli główny plac tego miasta.
Jesteśmy właśnie na Pena Palace tutaj w Portugalii, na wzgórzu niedaleko Lizbony, w Sintrze. Tutaj jest Lizbona, mamy widok na Lizbonę właśnie. I to jest przykład zamku, pałacu z XIX wieku. To jest przykład romantyzmu, to jest romantyczny zamek, taki właśnie kolorowy. I w 2007 roku został wpisany na listę 7 cudów Portugalii. A teraz jestem na porannym bieganku tutaj w tym miasteczku Praia de Pedrogão. Witam Was w czwartym dniu naszej podróży po Portugalii. Aktualnie znajdujemy się na plaży tutaj w naszym miasteczku. Dzisiaj jest dzień relaksu, bo należy nam się, bo wczoraj był intensywny dzień zwiedzania Lizbony. Zajęliśmy mniej więcej do domu wczoraj około godziny 21:30, a zatem wszyscy zaraz położyliśmy się spać. Dzisiaj na spokojnie po południu sobie wstanęliśmy, zjedliśmy śniadanie i od tamtego momentu chillujemy sobie na plaży. Niestety w Lizbonie nie udało nam się zobaczyć wszystkiego, co chcieliśmy, bo chcieliśmy zobaczyć jeszcze Placa de Comercio, czyli główny plac i Torre de Belém, ale nie udało nam się, ponieważ czas nas gonił, bo chcieliśmy jeszcze zdążyć do Sintry przed zamknięciem, czyli tego średniowiecznego, romantycznego zamku. Ale się przynajmniej udało to zobaczyć, więc na jeden dzień, żeby zobaczyć całą Lizbonę, nie wystarczy, ale my w te parę godzin i tak nam bardzo dużo się udało zobaczyć. Dzisiaj sobie dokończymy dzień odpoczywając i relaksem, a jutro wyruszymy z samego rana do Porto.
Witam Was wszystkich w kolejnym dniu naszej podróży po Portugalii. Jest to dzień piąty i aktualnie znajdujemy się w Porto, czyli drugim największym miastem Portugalii, po Lizbonie. Jesteśmy właśnie w shopping center, tutaj w centrum Porto. Zaparkowaliśmy auto i wyruszamy zwiedzać to miasto. Aktualnie znajdujemy się pod kościołem Capela das Almas. To jest kościół, który znajduje się na ulicy Rua de Santa Victoria, czyli na głównej ulicy shoppingu tutaj w Porto. I jest to kościół, który powstał w XVIII wieku, ale dopiero w XX został zdekorowany tymi kafelkami, czyli azulejos, aluzios. I te kafelki przedstawiają historię księży tego kościoła. Znajdujemy się pod kościołem świętego Ildefonsa tutaj w Porto. Jest to kościół, który powstał w 1739 roku. Jest on zbudowany w stylu późnobarokowym i posiada liczne zdobienia tych płytek, czyli azulejos. Znajdujemy się pod katedrą Sé tutaj w Porto. Była to budowla najpierw w stylu romańskim, ale w XVIII wieku została przekształcona w stylu barokowym. I jest to katedra, która jest na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jesteśmy właśnie pod kościołem Igreja dos Clérigos, czyli kościoła barockiego, który powstał w XVIII wieku. I za nim jest wielka wieża, która nazywa się Torre dos Clérigos i ma 75 metrów wysokości.
Właśnie jesteśmy już w środku tego kościoła i zaraz będziemy wspinali się na sam szczyt tej wieży.
Se Deus quiser, há de brilhar de novo a coroa sobre as lutas armas, que a nossa pátria soube sempre honrar, que a nossa pátria soube sempre honrar. É tempo de vontade e sacrifício para a alma portuguesa renascer, e em nossos corações o nobre ofício da história deste reino reescrever. Deus, pátria, rei, fidelidade, àquele que entre nós é o primeiro. Deus, pátria, rei, fidelidade, ao chefe natural e verdadeiro.
Znajdujemy się aktualnie na moście Ponte Luis I, tutaj w Porto. Jest to most, który łączy brzegi rzeki Douro. Jest to stalowy most, który został wybudowany pod koniec XIX wieku. I jest taki piękny widok na rzekę Douro właśnie z tego mostu.
Nova coroa sobre as nossas armas, que a nossa pátria soube sempre honrar, que a nossa pátria que nos uniu e que nos move, que levamos através do mundo inteiro. Não nos
A teraz właśnie jesteśmy na głównym dworcu tutaj w Porto, który jest prześlicznie zdobiony aluzją. Idziemy zjeść do McDonalda, który jest stworzony w typu tych wszystkich przecudownych miejsc, które dzisiaj widzieliśmy.
Guardarás para sempre no coração.
Witam Was w naszym ostatnim dniu podróży po Portugalii. Aktualnie jestem na porannym bieganku. Stwierdziłem, że przed śniadankiem pójdę sobie znowu pobiegać, zrobię parę kilometrów. Jest to ostatni dzień nasz już w Portugalii. O pierwszej nocy mamy samolot w Lizbonie, więc będziemy musieli tam dojechać, bo to 2 godziny drogi jest stąd. Wczoraj cały dzień leżakowaliśmy sobie na plaży, odpoczywaliśmy. Dzisiaj będzie podobnie, tylko że jeszcze będzie pakowanko, bo będziemy się powoli szykowali do powrotu do Polski. Znowu tutaj panowie sobie jak co dzień łowią rybki sposobem Artek Savega, czyli tym tradycyjnym sposobem, co opowiadałem pierwszego dnia, co widzieliśmy. I tutaj już ludzie się zbierają w kolejce, żeby mogli sobie kupić rybkę na obiad lub na kolację. Aktualnie jestem na przejażdżce rowerowej. Stwierdziłem, że zostało nam 5 godzin do wylotu z Portugalii z powrotem do Polski i że pojadę sobie na rower i tak oto jestem. I sobie jeżdżę tutaj po okolicach i pojechałem przed chwilą do dwóch najbliższych miast, a teraz już powoli wracam.
Witam Was wszystkich już w Warszawie. Aktualnie jesteśmy w autobusie, który zabiera nas z lotniska Chopina, naszego mieszkania, gdzie mamy auto i potem autem z naszego mieszkania kierujemy się w stronę Siedlec, czyli mojego miasteczka zamieszkania. Podróż zajęła nam około 7 godzin, była mocno męcząca, ponieważ był to lot nocny. Najpierw musieliśmy dojechać autem do Lizbony, 2 godziny z naszego miejsca, w którym byliśmy. I potem z Lizbony już do Warszawy leciliśmy samolotem, 4 godziny około. I już jesteśmy w autobusie, kierujemy się do mieszkanka i z powrotem do Siedlec. I nasza przygoda dobiega końca. Mam nadzieję, że Wam się podobała nasza wyprawa po Portugalii i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.